No i jesteśmy nad zalewem. Jesteśmy nad zalewem. Teraz jeszcze tylko zajść. O. O. Samoróba. Dobrze, że dobra droga. Znaczy, dobra droga. Takiej dookoła jest zrobiony deptak. Kiedyś tego nie było. Nie można było samochodem podjechać prawie pod każde stanowisko tutaj, po tej stronie tego zalewu. No a teraz niestety zrobili deptak, postawili szlabany. Udogodnienie dla wędkarzy zrobili. No, lipa ładnie pachnie. Mm. Spojrzałem, która jest godzina. Zaraz zobaczę. dwadzieścia pięć po szóstej. Chyba wolne. Ale jeszcze zajdę się upewnię, żeby nie ciągnąć tego kurde woza.
Żeby nie ciągnąć tego woza nadaremnie. O, go sobie tak oprę o krzaczek. O, dobra. Tak dokładnie nie widać ze ścieżki. Ale chyba wolne, chyba wolne. Tak, to jest moja miejscóweczka, gdzie zawsze łapię. O, tak to wygląda. No i tutaj trzeba łapać. Tak ciężko jest na drgające szczytówki. Więc ja łapię na... stawiam tripod na sygnalizatory brania. Dobra, idę po wózek, zostawiam plecak. Będę działał. Dobra. Ale zgarniam całą rosę. Parasolem wszystko. Ła, bluza spadła. Hej. Będę się rozbijał. Taką mam sobie miejscóweczkę. Aj, tam gość karmi rybę.
Mam żelecik z Smury trzy milimetry. Mam z Genesisa Method Mix, Epidemia z Featherbite'a i zanęta własnej produkcji. Dzisiaj będę łapał właśnie na własną produkcję plus Epidemia. Tutaj byłem trochę na rybach. Yy, nie ostatnim, ostatnim razem złapałem tylko leszcza i karpia, a przedostatnim razem fajnie mi brało, pięknie mi brało i wszystko brało tylko na epidemię, na kulki, właśnie na yy, z Featherbite'a. Yy, zapach, smak, epidemia. Dobra, weźmiemy wody, dwie miseczki i bazowy to mam, kupiłem kiedyś mielone odpady piekarnicze. Taki worek dziesięciokilowy. Za parę wiertełko. No i featherbite. Featherbite na jedną, a na drugą założę to. Tutaj też mi na to wzięło raz. Ostatnim razem znaczy. Mhm. Mm.
Cztery godziny bez brania. Pierwszy taki. Ciężko jest. Wreszcie coś jest. Pierwsza rybka. <clears throat> No i długo czekałem. Długo. I to malutka. Leszcz. Taki leszczyk. Taki leszczyk wziął. Dobra. Idzie do wody. Leszczyk. Popłynie.
Jest drugie branie. A kurwa. Spięło. Ja pier... Kurwa. Albo zerwało przypon. Spięło się. Ale było branie od razu. Znaczy od razu. Szybko było branie.